Dzień dobry, kłaniam się nisko wszystkim, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a wy oglądacie już 23 odcinek moich zmagań z Astrobotem, z platyną w Astrobocie. 104 boty za nami, więc możemy uznać, że jesteśmy w ogóle w 1/3 całej gry, więc możecie się domyślać, ile będzie odcinków. A tymczasem rozbijamy zamek i idziemy do kolejnego bossa. Tym razem boss znajduje się w układzie mackowym. Będzie to drugi boss w grze. Zdecydowanie dużo czasu upłynęło od poprzedniego bossa. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tutaj potrzebowaliśmy botów 60, o 44 żeśmy tę liczbę przekroczyli i mamy dwa specjalne... Puzelek. Dziękuję. I mamy jeszcze kolejny poziom specjalny. To w następnym odcinku sobie zrobimy Retro Zmagania 2. A na razie idźmy do tego bossa. Bo już wam obiecałem tego bossa, to już niech będzie, nie? Wow, to mi przypomina któryś z poprzednich poziomów. I mamy <laughs> te ośmiornice. Są super. Absolutnie super. Dobra, tu nie ma żadnych puzli, nie ma nic. Przeraża mnie trochę ta ośmiornica. Nienawidzę ośmiornic. Od kiedy obejrzałem skrzynię umarlaka, nienawidzę ośmiornic. Ale proszę bardzo, mamy te wściekłe pięści węża, wściekłe pięści żaby. Wspaniała jest ta lokacja, już mi się podoba. Piękne są te efekty dźwiękowe. Okej. Mogę tutaj jeszcze iść? Tak, i mamy dzięki temu dodatkową kasę. Co mi jest oczywiście bardzo na rękę. No to lecimy z tematem. I tu, na tej arenie, odbędzie się walka z bossem. Mam rację? Jest to absolutnie przerażające. Wykryłaś mnie? Jezusie. Wako Tako. Dawaj. Okej, widzimy, gdzie walnie. I mam dwa zdrowia. Więc spoko. Jedna macka poszła. Tej jej rękawicy. Podoba mi się fakt, że to jest na planie tego kółka. To mnie chciała mnie zmylić. Zmylić mnie chciała. O matko, teraz tak leci. Jest to stresujące, nie ukrywam.
Ale udało się drugą pięść jej rękawicę bokserską zabrać. A! Dobrze, że to zrobiłem. Jeszcze raz. Nie wiem, co tu trzeba zrobić. Ciągnę. No. I co, mam puścić? Bo jak puszczam, to on puszcza całkiem. Nie wiem. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Wow! W końcu. W końcu się tak napiąłem. Dobra. Miałem problem przez chwilę, żeby odgadnąć prawdziwe intencje tej gry. Okej. Moja droga ośmiornico, co ty robisz teraz? O matko. Podoba mi się, ta walka z bossem jest dlatego fajna, że za każdym razem się dzieje coś innego. Może wreszcie? Dobra, stańmy jej na drodze. Ale pojedynek mocarny. To było super. Dobra, teraz ona skoczy i wyrzuci falę wrogów. O matko! Jakiś czarny szlam. Aha, to jest atrament ośmiornicy. No przecież, co mają ośmiornice? Adam, nie denerwuj mnie. Okej, to jest prostsze niż bywało wcześniej. Ostatni atak pewnie teraz. Nie, jeszcze nie. Możesz już łaskawie się od... A, ja muszę ją w ten atrament. No właśnie. Dobra, bardzo miło. Nie masz już nic, moja droga. Ciągniemy. Dawaj, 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 dawaj. No, musiałem nacisnąć gałkę w górę. To znaczy popchnąć. No i super. Jeszcze jakaś faza walki będzie? Jeszcze się nie nauczyłaś? Zwiała. Nie, nie zwiała wcale. Okej, to faktycznie finałowa faza. Niesamowite. Zatopione statki swoje tutaj ciskasz na mnie. O matko święta, co tu się wydarzyło? Mam jedno zdrowie. Halo?
Dobra. Mało czasu mam. Lecimy. Mam cię. <laughs> To przerażenie w jej oczach jest mocarne. I znowu akcja z okiem. To jest niesamowite. Stały nasz numer. Ale dowalona walka. Jak znacie takie pojęcie jak set piece, to set piece'y w tej grze są naprawdę epickie. Super. To <laughs> jest tak satysfakcjonujące. Naprawdę, że to się w głowie nie mieści, jakie to jest dobre. I co? O! Musiałem to wypchnąć. Odblokowaliśmy Kratosa i Atreusa. Wspaniale. Rewelacja. Uratowaliśmy tę uroczą dwójkę. I lecimy. Ten chór na końcu też był absolutnie wspaniały. Boss załatwiony. Wako Tako. Tak, odblokowaliśmy te dwa boty. Tak jest. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Ten boss był naprawdę świetny, bawiłem się świetnie grając w to. Przed nami jeszcze Retro Zmagania 2, a potem polecimy sobie na poziom Bot of War, w którym każdy bot jest na wagę złota. Ale to przy okazji. No, dziękuję. Wspaniała to była walka z bossem. Bardziej mi się podobała niż poprzednia. Była naprawdę epicka. Jak na razie bossowie w tej grze nie zawodzą. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć.